Polska Gola! Nowy serial komediowy z tęczą i piłką nożną w tle.
No a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i, i ten puchar yy, przypadnie komu innemu. Hmm?
Ale kto przekupi? Przecież ja sędziego opłacam. A pół dnia tutaj na pana czatuję.
No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty.
Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ma pieniądze do wydania.
To nie można było tak od razu zacząć?
Co tam masz?
Ty patrz. Klub Roberta Lewandowskiego poparł ruch L G B T Q.
Hmm. Q? Co to jest Q?
No Q, Q, kurde, nie wiem.
A co Niemcy mają najlepsze?
No na pewno nie kobiety.
Prezes wzywał?
Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania.
A jak mają iść? Chłopaki się grzeją.
To co, chłopaki, mamy piłkę. To może coś pobiegamy?
Nie no. W księdza chyba jakiś szatan wstąpił.
Nie szatan, tylko Duch Święty. No ale to, żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli.
Będą, będą, się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić, <laughs> to się da załatwić. <laughs> Albo kupić. <laughs>
Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż, co?
Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu!
Polska Gola. Serial komediowy dla prawdziwych kibiców.